Siemanko, witam Was wszystkich w świąteczno-noworocznym odcinku z nowej serii MentalKota. Będzie to seria poświęcona nauce, dlatego dzisiaj biurowo w okularkach, troszeczkę elegancko, nauce, jak ustawić swój mental. Mental prawdziwego wojownika, prawdziwego kota, o tym jak się ustawiać pod walkę, jak, jak przechodzić przez cięższe chwile, stres i tak dalej. A dzisiejszy odcinek taki bardziej zerowy, przeznaczony na zapowiedź tej całej serii, poświęcimy sobie na PlanowanieCelów. Konkretne cele zwiększają motywację, ukierunkowują nasz trening, a także pozwalają zmierzyć to, jak szybko posuwamy się do przodu. Do planowania konkretnych celów najlepsza będzie dla nas technika SMART. Krok pierwszy. W sposób konkretny określ dokładnie, co chcesz osiągnąć. Krok drugi. Cel musi być mierzalny, czyli ustal, jak zmierzyć postęp. Krok trzeci. Cel musi być realistyczny. Krok czwarty. Powinien mieć znaczenie dla Twojego rozwoju. I krok piąty. Musi być określony w czasie. No dobrze, niby prosta formułka, ale już tłumaczę, jak zastosować sobie to w sportach walki na przykładzie kickboxingu. Zakładamy sobie główny cel. Cel główny niech będzie to coś dosyć wysokiego. Yy, wiadomo, zawodnicy lepsi zakładają sobie już coraz większe cele, ale uśredniając, przyjmijmy sobie za cel Mistrzostwo Polski w kickboxingu, no w danej formule. No to na początku roku Polski Związek udostępnia kalendarz imprez, dzięki któremu wiemy, kiedy nasze Mistrzostwa Polski, które sobie założyliśmy, się odbędą. Mamy główny cel, teraz wracamy się na sam początek. Żeby osiągnąć jakiś cel, musimy wznieść swoje umiejętności już na jakiś level, jakiś pułap. Ale żeby je wznieść na jakiś pułap, musimy wiedzieć, z jakiego miejsca startujemy. I tutaj y, przychodzi nam fajna formułka. Wiadomo, że kickboxing możemy sobie podzielić na parę umiejętności, znaczy walkę w kickboxingu. Na przykład pracę nóg, nasz boks, nasze inne zdolności motoryczne. I teraz wypisując sobie wszystkie te nasze umiejętności, które potrzebujemy y, ulepszyć, określam je w skali od jeden do dziesięciu, w jakiej skali jestem. I teraz, mając taką skalę od jeden do dziesięciu, na samym początku przy, przydzielam sobie numer, w jakim się czuję na ten moment, z którego punktu startuję. Zakładajmy, że jest to poziom numer mniej więcej trzy. Teraz, żeby osiągnąć Mistrzostwo Polski, które sobie założyłem, to muszę, wiadomo, że muszę ten mój boks poprawić na poziom X. No i teraz przypuśćmy, że będzie to dla Was poziom siedem. Skoro mój cel ma określoną datę i początek, z którego startuję, to to wiadomo, że w tym czasie, w tym przedziale czasowym muszę te umie- moje umiejętności boksu czy inne umiejętności jakoś podnieść. Wypisuję sobie wszystkie metody, w jaki sposób mogę te moje umiejętności poprawić, czyli indywidualna, indywidualna praca z trenerem, praca przed lustrem, yy, większe zaangażowanie się w moje normalne treningi, uczęszczanie może na więcej grup, yy, ćwiczenie więcej, tak? No tych sposobów, te sposoby znacie, tak naprawdę każdy wie, jak podszkolić swoje umiejętności, po prostu trzeba zacząć to robić. No i teraz mam początek, mam koniec, wiem, co mam robić, no ale przydałoby się to jeszcze jakoś zmierzyć gdzieś pomiędzy, więc do tego nam przychodzą testy. A testem może być test sprawnościowy, który wykonamy na sali, na zadaniówkach, na sparingach, ale uważam, że w kickboxingu powinniśmy się testować przez imprezy testowe, takie jak ligi, turnieje, Grand Prixy, różnego rodzaju imprezy, gdzie wyjdziemy do innych zawodników. A skoro jesteśmy już przy imprezach testowych, serdecznie zapraszam Was już teraz, dwudziestego drugiego lutego na Hopsę na Zachodzie, Ligę Kickboxingu oraz turniej kickboxingu właśnie w celach testowych, gdzie możecie się sprawdzić przed sezonem. Datę ustaliliśmy na dwudziestego drugiego lutego specjalnie dlatego, żeby można było przetestować swoje umiejętności w takich formułach jak point fighting, light contact, full contact i K jeden. Więc zapraszam serdecznie na nasze wydarzenie. Będzie z kim walczyć, przetestujcie swoje umiejętności. A już teraz wracamy do treści odcinka. Te imprezy testowe trzeba sobie jakoś rozstawić. Jeżeli startuję, dajmy na to przykład od stycznia, moja impreza główna odbędzie się w kwietniu, no to tak przy, przypuszczając te dwa testy byłoby dobrze odbyć. Mam, mam jeden test, potem będzie test kolejny i po to nam ten test, że ja zakładam, że podczas tej imprezy testowej, której nie muszę wygrać, ja mam tam przetestować swoje umiejętności, te nowe rzeczy, które, które chcę zrobić. Oczywiście wygrywanie jest fajne i przyjemne, tylko no, w, z, główny cel na imprezę jest tutaj, jest w kwietniu. Więc wracając do tego testu, po zawodach siadam, jeżeli mam nagrane walki, no to super, oglądam te walki jeszcze raz, wypisuję sobie z punktów, też mam sam swoją świadomość, jak mi poszło na tych zawodach, no i porównuję sobie do skali yy, tej, której założyłem, ile w tej, tej mojej skali, jak te moje umiejętności yy, bardzo podniosłem. Zakładając sobie te testy, przy tych testach rozpisuję, że na teście numer jeden, żeby wszystko szło, do, szło dobrze do tego kwietnia, na teście numer jeden mój boks powinien się zwiększyć, przypuśćmy boks, mój boks powinien się zwiększyć z tego poziomu drugiego, no co najmniej poziomu czwartego. No i teraz na kolejnym teście z tego poziomu czwartego musi już pójść co najmniej na szóstkę. No bo jeżeli na Mistrzostwach Polski w kwietniu będę chciał mieć ten boks na już po tym poziomie siódmym, ósmym, w tej mojej skali, którą sobie sam wcześniej ustaliłem. No i teraz, robiąc pierwszy test, wszystko idzie, wszystko idzie zgodnie, no to super. No ale jeżeli ten mój boks wcale się nie podniósł o tyle, co myślę, nie dało takich, yy, nie dało nam takiego skutku pozytywnego na, na walkach, znaczy, że coś robię nie tak. Więc teraz wracam do swojego planu i szukam. Jeżeli idzie mi lepiej, no to ok, wszystko zostawiam, jadę dalej. Mam test kolejny, na którym mogę sprawdzić, czy to, co dołożyłem i zmieniłem w tym moim planie, będzie adekwatne do tego, że ten mój poziom urósł.
Jest to, myślę, że takie rozpisywanie w skali jest jak najbardziej adekwatne do naszych testów. Nawet zwykłe kopanie na czas, uderzanie na czas, praca na nogach, samo oglądanie filmów da Wam już duży, duży pokaz tego, jak te umiejętności wysoko podnieśliście i czy są one mniej więcej wystarczające na to, żeby reprezentować ten poziom, który chcę osiągnąć na Mistrzostwach Polski. Oczywiście mm, można zbadać, jaki poziom muszę reprezentować na Mistrzostwach Polski. Wystarczy obejrzeć transmisję z ubiegłego roku, sprzed dwóch lat. Wtedy widzę, jak ci zawodnicy się poruszają, jaki poziom reprezentują i mogę to porównać ze, ze swoimi umiejętnościami i w ten sposób konkurować na najwyższym poziomie. Podsumowując, pamiętajcie, że wszystkie cele muszą być mierzalne, czyli to daje nam ta skala, to daje nam test sprawnościowy, określenie kilogramów, prędkości czy, czy tempa, jakie, jakie chcę osiągnąć, by ten mój cel osiągnąć. Jak wiele osób powtarza, jak mówił słynny Arnold Schwarzenegger, lepszy byle jaki plan niż żaden.
Także wracając do meritum, niezbędne elementy, które potrzebujesz do osiągnięcia swoich celów. Oczywiście cały plan, wszystko rozpisane ładnie, pięknie, tak jak Wam pokazałem parę chwil wcześniej. Druga rzecz, wsparcie mentora. Musisz mieć osobę zaufaną, gdzie, z którym, z którą będziesz mógł porozmawiać, przedyskutować pewne tematy, bo to, że ty myślisz w pewien sposób, może ktoś podrzuci ci coś lepszego albo we dwójkę dojdziecie do lepszych wniosków, czyli wsparcie trenera, kogoś bliskiego, bliskiego przyjaciela, z którym ćwiczysz. Jeżeli nie masz takiej osoby, śmiało napisz w komentarzu albo wiadomości prywatnej, coś na to poradzimy. Kolejny element to oczywiście narzędzia mentalne, takie jak afirmacje, wizualizacje i wiele innych, które pokażę Wam wszystkie w naszej nowej serii MentalKota. I ostatnia rzecz, która jest, myślę, że szczególnie potrzebna, której wiele osób nie docenia, jest to system nagród. System nagród może polegać na tym, powiem na moim przykładzie, że musimy się nagradzać za małe kroki. Tak jak mamy wszystko zaplanowane w małych celach, to za każdy mały krok możemy się jakoś wynagrodzić. I teraz system nagród będzie zależał od Ciebie, co, co tak naprawdę potrzebujesz, czym się zadowolisz. Nie? Dla niektórych to będzie może wycieczka poza miasto, dla mnie, <laughs> dla mnie dwa sneakersy. Więc to musimy dobrać wszystko jak najbardziej pod siebie. Na moim przykładzie powiem, że ja zawsze, jeżeli dojdę do jakiegoś etapu testu i wszystko, wszystko przebiega pomyślnie, no to właśnie pozwalam sobie na jakieś dobre smakołyki. Jeżeli osiągnę jakiś grubszy cel, jeżeli chodzi o na przykład o starty, takie rzeczy, no to pozwalam sobie wymienić sprzęt na lepszy, czy, czy, czy nowy strój do walki. Takie, taki mam system nagród, bardzo mi on odpowiada i dodatkowo motywuje mnie w postępowaniu krok naprzód.
Bum, wpadłem z małym przerywnikiem. Słuchajcie, yy, ostatnio założyłem konto na takich dwóch portalach jak yy, Buy Me a Coffee i Patronite. Będziecie mogli mnie na nich wesprzeć, moją twórczość, to żebym się dalej rozwijał i żeby tych treści oczywiście było więcej. Czas już mam już poukładany, ale wiadomo, przydałby się nieraz lepszy sprzęt, yy, nieraz, yy, nieraz jakieś kwoty na, na, na kolejne podróże czy, czy nowe projekty. Pomysłów, tak jak ostatnio mówiłem, mam dużo, więc yy, jeszcze raz dzięki za wsparcie, za oglądanie mnie Już Wam nie przeszkadzam. Wracamy do treści.
Teraz kolejna ważna kwestia. Najczęstsze błędy w planowaniu. Jeżeli stawiasz sobie zbyt ogólne cele, to do niczego nie dojdziesz. No powiedzmy sobie szczerze, chcę być lepszy. Ale co, to jest to faktycznie jakiś cel, ale jeżeli nie uwzględnisz odpowiednich czynników, które będą tworzyć ciebie lepszym, ten cel jest zbyt ogólny i tak naprawdę do niczego cię nie zaprowadzi. Tak samo brak elastyczności. Wiadomo, plan treningowy jest planem, ale po drodze może zmienić się wiele rzeczy, na które oczywiście nie mamy wpływu, takie jak remont sali treningowej, zamknięcie sali, może być tak samo, no nie wiem, zmiana, zmiana terminu zawodów, kontuzja. Tych rzeczy, na których nie mamy wpływu, jest bardzo wiele, więc tak naprawdę musimy być elastyczni do tego, co planujemy. I najważniejsze, nie, nie poddawać się, tylko dalej iść stopniowo do celu. Ważne jest również skupienie się na rezultacie, czyli zaufaj procesowi, skup się na małych celach, sukcesach, które po drodze będą przychodzić i doceń siebie za te kroki. Pamiętaj, nie wszystko przyjdzie od razu, małe kroki budują wielkich ludzi. No i oczywiście najgorsze, co możemy zrobić, to jest rezygnacja po porażce. Słuchajcie, będzie wiele porażek po drodze do sukcesu. To, co widzicie na Instagramie, na, czy nawet na YouTubie, gdziekolwiek indziej, to nie jest tak, że ktoś odnosi same sukcesy. Ta droga jest usłana wieloma kontuzjami, różnymi, różnymi przypadkami i wcale nie jest taka lekka i bajeczna. Żeby wejść na szczyt, naprawdę parę razy trzeba spaść z, mniej, z mniejszego. Teraz może opowiem Ci to na moim przykładzie, gdzie mm, miałem na przykład poprzedni dwa lata temu, czy już trzy, bardzo dobrze zaplanowany sezon, małe cele, wszystko szło jak z płatka. Zacząłem już od przygotow- mocne przygotowania w grudniu, w styczniu były testy, w marcu były testy, zaczęły się pierwsze Mistrzostwa Polski. Ja sobie zaplanowałem, że zdobędę pięć, pięć złotych medali na tych mistrzostwach. Cel bardzo ambitny, ale jak najbardziej do zrealizowania. Pierwsze zaczęły się Mistrzostwa Polski low kick. Pierwsza walka, waga, waga zrobiona idealnie. Powiem Wam, że nigdy, nigdy tak dobrze wagi nie zrobiłem chyba. Pierwsza, wygra-, pierwsza walka wygrana w piątek, w sobotę kolejna walka wygrana. Niestety w, w pierwszej czy drugiej rundzie złamałem kość śródręcza. Walkę wygrałem, ale już do, do, do kolejnej walki wyjść nie mogłem i tak naprawdę ta kontuzja, gdzie tam miałem szybką operację, pokrzyżowała mi już plany na, na praktycznie cały sezon, bo wszystkie, wszystkie mistrzostwa po kolei mi przepadły. Tak to jest w Polskim Związku Kickboxingu, że są jedne po drugim od właśnie od marca do, do czerwca, więc trochę mi ominęło. Fajnie, że się złożyły wtedy na, na to, złożyło się to, że odbyły się Mistrzostwa Polski Pro Am właśnie w Formule Low Kick, gdzie, gdzie tam zostałem zaproszony, wystartowałem, oczywiście wygrałem, więc, więc troszeczkę nadrobiłem. No ale potem, wiecie, no plan, plan był dobry, wszystko szło jak z płatka, no ale, ale gdzieś ta ręka pękła, co też jest jakimś tam może moim niedopatrzeniem czy czymś, no ale, ale nie, podda, nie poddałem się i dalej próbowałem mm, jakby przerobić ten plan i realizować kolejne cele. To już ostatnie praktyczne wskazówki na nowy rok. Daj sobie chwilę na refleksję, przeanalizuj miniony rok, Zapisz to, co wyszło dobrze, co wyszło źle. Przeanalizuj to dosyć dokładnie i dość krytycznie. Wyznacz sobie dwa, trzy nowe cele, dosyć ambitne, tak żeby było przy nich więcej planowania, więcej zabawy, ale też o wiele więcej satysfakcji. Jeżeli Ci się podobało, to pamiętaj, zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, zostaw lajka. Przypominam o nowej opcji Patronite albo postaw mi kawę. Wszystko znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję, do zobaczenia, do końca relaksie. Cześć.